Co my tu mamy? Znowu te drzwi, które się otwierają. O, kolejny taki teren, na który możemy wyjść. Tu mamy bilarda, pewnie można pograć. E, ja chciałbym pograć, no. Kiepska ta gra. Nie można nawet tych bil rozbić. Tu mamy kolejnego takiego strażnika, policjanta. Możemy z nim pogadać oczywiście. Ale naszym celem jest pogadanie z barmanem, który jest tutaj. Hello?
Bonjour, mon ami. You've the look of one who likes the easy money.
O tak, łatwe pieniądze.
I have a cunning plan. When I spy a rich patron at the bar throwing their money about, the wink I will be tipping you.
Widzę, że tutaj gość kombinuje.
Follow them to somewhere quiet, then bish bosh!
A skoro i tak mamy tutaj wszystkich pozabijać,
I ask no questions.
to
You steal their wallet.
będą nam tu zapewne dawać jakieś zadania do wykonania, żebyśmy kogoś zabili.
Half Half is for Bruno. But don't think you will be tricking Bruno.
Gra zapowiada się naprawdę ciekawie.
Oh no.
Ja postaram się troszeczkę w to pograć i singleplayerowo, i może multiplayerowo.
I'll have you thrown into the brig. Now, sit at the end of the bar and wait for my signal.
I coś z tego zaprezentować. No, jak na razie jest bardzo fajnie. E, muszę się napić. Barman, poproszę picie. Podziękował. E, tak, strasznie szybko rośnie mi chęć spania. E, tak. Okej, niezłe zadanie. Mam usiąść na krześle. No dobra, to siedzę.
Mm.
No, strasznie dziwnie to wygląda takie siedzenie. Em, mam zabić ofiarę. Ta ofiara poszła tutaj. Okej. Okay. Posiadanie niebezpiecznej broni, popełnione przestępstwa, wyrok dwadzieścia osiem sekund, kara siedemset pięćdziesiąt dolarów. No, warto czasem uważać tak naprawdę. Ale skoro już tu je, tutaj jestem, a chciało mi się spać, to się trochę prześpię.
Załatwię potrzeby. Potem poszukam sobie jakiejś lepszej kajuty. Na pewno są tu jakieś prezydenckie. Um, no może nie w więzieniu, ale gdzie indziej są na pewno. O, tu jest prysznic, ja chcę prysznic. <laughs> O, bardzo fajnie. Zielone liście, które zasłania nas pod prysznicem. Bardzo fajnie to zrobili. Dobra. Mam znów porozmawiać z barmanem, czyli jak nas pakują do paki, to zaczynamy tak jakby od nowa. Dlatego warto uważać tutaj naprawdę, co robimy, jak to robimy, kiedy to robimy, bo będziemy musieli wracać. Ja mam zabitego kolesia, <laughs> który tu chodzi. O, malunki to mają dość kiepskie. Jestem koło tego baru, zdaje się, w tej chwili. Ale tak naprawdę to ja baru teraz tutaj nie szukam. O, bank. E, dobry. Dziękuję za pięćdziesiąt dolarów. I idziemy dalej. Obok naszej twarzy mamy informację, ile mamy gotówki i ile gotówki znajduje się w banku. Tu możemy kupić zapewne ciuchy. No tu wiele takich fajnych sklepów. O, tu mamy jakiś sportowy sklepik. Podejdę, kupiłbym chętnie piłkę.
Help you?
Ale niestety piłki nie posiadają.
Can I help you?
A szkoda. Może dałoby się gdzieś tutaj pograć piłkę. Tu jest następny sklep, ale to bardziej dla kobiet.
You.
W sumie zastanawiam się, jak jest multi w tej chwili.
Can I help you?
Czy jest możliwość doboru postaci, czy to ma być męska, czy kobieca, ale chyba powinno być.
Can I help you?
Tu mam kolejny kobiecy sklep.
Can I help you?
A może stąd wyjdźmy, jako że gramy trochę facetem. Ciekawe, czy by mnie aresztowali, gdybym wszedł do kobiecej toalety. Nie powinienem tutaj przebywać. Informacja już się pojawiła, no ale powiedzmy, że zrobiłem to, co zrobiłem. Lecimy teraz w drugą stronę. Tu jest bank. Co tutaj jeszcze takiego się znajduje? Chcę bardzo wyjść jeszcze wyżej. W sumie tutaj możemy zobaczyć, gdzie się znajdujemy na morzu. I wiele nic nie widzimy. Nie wiem, czy się powinienem tutaj znajdować. Tu jest jakaś biblioteka. Zapewne tego całego złego, który tu rządzi tym statkiem, trzęsie wszystkimi. Tu jest jakiś bardzo fajny korytarz do kuchni.
To też dobrze wiedzieć, że jest tutaj kuchnia. Restauracja. O i tan tańcząca pani. Ciekawe, czy można zaśpiewać. Ja chyba nie. Albo zagrać? Też nie. Szkoda, że nie dodali takiej opcji. Wiem, troszeczkę sobie teraz chodzę, zwiedzam ten cały statek. E, tu jest ten bar. To ja na razie z niego wyjdę, bo no, po prostu chcę pozwiedzać jeszcze, a nie wykonywać to zadanie główne. Osobiście chcę znaleźć jakieś kajuty takie dla bogaczy. Bardzo mnie to interesuje. I myślę, że te kajuty znajdują się na tym piętrze, ponieważ jest to chyba ostatnie tak jakby piętro. Tak, tutaj mamy kajutę z takim lepszym łóżkiem. Mamy szafki nocne. Mamy okna na zewnątrz. I mamy Drakulę. O, tutaj mamy nawet pistolet maszynowy. Może go na razie nie będę brał, bo się zbulwersują. Mm. Ja się tylko pytam, gdzie tutaj jest kibel. Jeżeli to jest kajuta dla bogaczy, a kibla nie ma, to... Aha, okej. Jest tutaj. Tylko dlaczego trzeba wychodzić z pokoju, żeby pójść za potrzebą? I on jest zapewne dla obu tych apartamentów. To mi się nie podoba, ponieważ jak już to powinien być podwójny, czyli dla każdego z osobna, a nie razem. Dobra, tu są schody. A tu mamy wyjście na taras, na który nie chciałem iść. Dobra. Zróbmy jeszcze to jedno zadanie główne i na tym zakończymy taki wstępniak do The Ship. Okej, zgubiłem się. Przyznaję się szczerze. Można się zgubić na tym statku. Mimo wszystko gra jest wizualnie przyjemna, mimo tego, że nie jest to grafika nowej generacji, ale jest bardzo fajnie.
Bonjour, mon ami. What is this?
Bonami, dobra, siadam na krześle, czekam na klienta.
I point you at the man, Pish Posh, I say. Find him and take his wallet.
E, niestety nie posiadam chyba żadnej broni, więc może być problem z tym, żeby go kaputnąć. E, poszedł sobie gdzieś teraz.
No tak. Nie bardzo posiadam jakąś broń i nie wiem, czy coś tutaj znajdę. Muszę znaleźć jakąś broń. O! Będzie... Nada się i to. Zawsze to coś. Koleś wszedł do kibla. Więc mogę ciachnąć. <laughs> Okej. To to było epickie teraz, co zrobiłem. Tak, koleś tutaj leży, ja jeszcze wziąłem się, załatwiłem. Dobra, zamykam te drzwi. To otworzę, niech wchodzą tutaj. Jeszcze ręczki trzeba na koniec umyć. Po zabójstwie, żeby nie było. I wróćmy. Podnieść pieniądze. No tak. O pieniądzach to się nie myśli. Gdzie te pieniądze? Aha, chyba to. No dobra, skoro już mam pieniądze, trzeba zapłacić barmanowi za cynk i może się czegoś napić. Najpierw polej, bo jestem spragniony po tej całej akcji. E, no okej. Jak ja mam z tobą, kurde, pogadać? No, pff. I teraz pewien absurd wyskoczył. Jestem tutaj, jak ja mam... Aha, okej. Minimalna, średnia, maksymalna. Oddajmy mu średnią, nie będę skąpy.
Formidable! I knew you were the one for the job. Take a chair. I'll serve you up another victim.
Ale na pewno jedzenia chyba tutaj nie ma, bo to jest bar, a nie restauracja.
Tout de suite.
I poszukam tej restauracji, ponieważ jestem troszeczkę głodny. No, pamiętam, że restauracja była tutaj, bo się przechodziło przez kuchnię i, i da radę tu zjeść. Zaspokajamy swoje potrzeby. I możemy teraz iść poszukać z powrotem tego kibla.
Gra, która wymaga chodzenia po statku i szukania różnych pomieszczeń. Nie? Wiem, kibel potrzebny. Kibel od zaraz. Gdzie jesteś, kiblu? Aha, i sen potrzebny. No to muszę znaleźć jakąś kajutę. Może tędy będzie szybko do kajuty. Kajuty zwykle mają kible. Więc załatwię to i to naraz. O nie, tutaj jest basen. O, cześć, panie. Zejdź mi z drogi. No tu mamy krzesła, więc w sumie też dałoby się przespać. Ehm, nie tędy. Ale szukam kibla. Nie krzeseł, więc może się to zaraz źle skończyć, jak nie znajdę kajuty. Tu są chyba jakieś prezydenckie kajuty, skoro są takie fajne drzwi. Wow! No serio, to musi być prezydencka kajuta. Nie, te drzwi zamknijmy. Jest. Piękny kibelek z wanną. Okej, bo miałem potrzebę załatwić. Oczywiście można również się wykąpać z modelem statku. Jeszcze rączki umyć na koniec. Zawsze myjcie rączki na koniec. Jak to było w jednej reklamie chyba. No dobra, i mamy łóżko. Ale zanim się położymy, zobaczmy, co ciekawego jest w szafkach. Hmm, jeszcze muszę sprawdzić, czy da się wejść do drugiej kajuty. Znaczy tej po drugiej stronie. Owszem, da się. Nie wszystkie drzwi można wejść, a szkoda. Ale tutaj jest jakiś gabinet. Nie, no, to nie. Idę tam. To jest lepiej. Żeby nikt nie przeszkadzał, kiedy będę spał. I tak oto tym sposobem w bardzo fajnej kajucie spędziłem miłe chwile. Dobra, wkurzają mnie te drzwi. Zobaczmy, jaki jest następny cel. Aha, mam usiąść tam koło barmana ponownie. Ciekawe, czy dałoby się zabrać ten tą koronę, albo ten model statku. Dodo? O, można poczytać o Dodo. Nieźle. O statku też zapewne można. Fajnie. To rozwiązuje kilka kwestii.
Aha, dobra. Teraz muszę znaleźć schody, które prowadzą na dół. Tak przynajmniej planuję zobaczyć, co jest w innej części tego statku. No ale może to być trudne do pokazania. Tu chyba znowu są jakieś pokoje. To mnie nie interesuje. Tu jest ten cały gość, który nam zlecenie dał pierwsze. No i utknąłem. Szukam zejścia niżej. Będzie trzeba się naprawdę posilić chyba mapką, gdzie tu jakieś schody są. Takie, które mnie naprawdę interesują. Powiedziałbym nawet, że tutaj jest wejście na pokład. Tutaj trap jest po prostu jak ludzie pierwszy raz wchodzą do statku, to wchodzą właśnie tędy i tutaj rozmawiają z tą panią, dostają swoje przydziały. Bardzo ładnie ten statek wygląda. Możemy się przespać nawet na takim siedzisku. No tak, nie znalazłem jakiegoś zejścia niżej, więc wchodzę na górę. Jeszcze interesowało mi, żeby wejść jeszcze wyżej, ale to chyba już jest niemożliwe. Choć jest tu jeszcze jeden poziom. Ale teoretycznie on... Mostek jest zakazany i nie powinienem tam wchodzić. Na tym poziomie byłem, więc tutaj też nic specjalnego. No i tutaj możemy sobie kliknąć elementy, gdzie możemy zaspokoić nasze potrzeby. Jest to bardzo przydatna funkcja, kiedy coś nam jest potrzebne, a musimy się tam szybko dostać. I nie bardzo wiemy, gdzie możemy to znaleźć. Tutaj można przyjść, poczytać. Taka biblioteczka, fajnie. Ale nie o to mi tu chodzi. Idę z powrotem do barmana. Barman jest tutaj, ale zanim ja wezmę kolejne jakieś zadanie, z wami się pożegnam, ponieważ myślę, że takiego wstępniaka do gry The Ship wystarczy. Na pewno wiecie, o co w tej grze już chodzi, z czym to się je i... Aha, tutaj jest chyba wejście na mostek, ale niestety jest zamknięte właśnie i się wejść nie da.
To był ten pokój, w którym byłem przedtem. No, tak więc chyba już wiecie, o co tutaj chodzi. Jak można sobie w to fajnie pograć. Aha, jeszcze tutaj widziałem basen. I chciałbym się na niego udać i wam pokazać, jak on wygląda. Może dałoby radę w nim popływać. Ale muszę znaleźć chyba schody do tych drzwi tam na dole. Bieganie tutaj również ma ograniczenia, dlatego musimy uważać, ile biegamy i jak biegamy. No i, i niby wiem, gdzie jest basen, ale nie wiem, jak się do niego dobrać. Muszę na pewno zejść niżej i zobaczyć, czy jest tu gdzieś jakieś przejście, tak by, by dojść do tego basenu. Hmm. Rzućmy okiem na, na mapę, ponieważ wiem, że basen jest tu. I wejście na basen powinno być chyba przez ten pokój. Mam przynajmniej taką nadzieję, że da się na ten basen wejść gdzieś tutaj, czyli w lewo, drugie drzwi w lewo i powinno być tam wejście. Czyli pierwsze drzwi, drugie drzwi są zamknięte. To może te drzwi. A tak, bo to jest wejście na basen i tam było dla kobiet, tu jest dla mężczyzn. No to mamy prysznice, jak w standardowym basenie szafki. No i mamy wyjście. Mamy panią recepcjonistkę na basenie. I jest basen. Okej. Trochę się przeraziłem tą orką pływającą, ale to tylko zabawka. Choć nie wiem do kogo, skoro tutaj nikogo nie ma. Wow, nawet saunę mają. Okej. Bardzo fajnie, posiedziałbym w takiej saunie kiedyś, choć raz. Dobra, czekaj, bo jak siedzieć, to siedzieć. No, sauna jest fajna, tylko mm, siedzenie w pełnym stroju to też trochę tak dziwnie wygląda. No i da się popływać. To też jest dobry efekt. Ciekawe, czy to są jakieś bronie gdzieś na dole, żeby je zabrać. Chyba nie. Też pływam, kurde, w ubraniu. Ale cóż. A nie, jednak się rozebrał do pływania. Szkoda, że tu się nie da wejść. Okej, wychodzimy z tego basenu. To widzieliście, myślę, już wszystkie pomieszczenia chyba na tym statku, które były warte pokazania.
Yeah, nah.
Na koniec chcę odwiedzić jeszcze jedno lokum.
Hmm.
Do tego mu pokażę siekierkę i zostanę aresztowany.
Yes.
I tym miłym akcentem z sędzią Kaloszem ja się z wami żegnam. Cześć, papa. Pa.